Wejście do Toja Studio. Się będzie tutaj jutro działo. O. Scena na razie pusta. Próby świateł. Maniek gada.
Tak, cześć, cześć.
Mariusz Nalepa. Jednocześnie telefon. Jak to, Mariusz?
No, w porządku. Zadzwoniłem właśnie do rodziny. No, życzę szczęścia nam.
Na jutro.
Na jutro i na pojutrze i w ogóle.
No i będzie cudownie.
<laughs> Mam nadzieję.
Marcin. Jak tam, Marcin? Od której tutaj siedzisz?
Od dwunastej.
Od dwunastej rano?
Tak.
Pomachaj, pomachaj widzom, będą oglądać.
Cześć Andrzej.
<laughs> To miałeś widzom pomachać.
Hej, dzień dobry, witamy wszystkich.
Cześć widzowie!
A na trzeciej?
Tak to będzie wyglądało właśnie. Zaraz pójdziemy poszukać reszty chłopaków. Może gdzieś są. O, tutaj się schowali. Właśnie. Słynny perkusista słynnych zespołów Rafał, Rafał Łysapała Piotrowiak.
Bye, bye, papa.
Nie, nie, tak łatwo nie będzie. Filmujemy, filmujemy i to będzie w necie, pamiętaj, chłopaku.
Mariusz, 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 zabierz, zabierz go.
Podam, zadam ci podchwytliwe pytanie. Rafał, jak się czujesz? Jak się czujesz, Rafał? Powiedz. Jest stres, jest trema. Za dwa dni dopiero coś się wydarzy.
Cześć, jestem kolegą tego kolegi.
Bartku, takie ko, koreańskie. Andrzej.
Bęku, czterysta sześćdziesiąt złotych kosztowała.
Andrzej, idź stąd już, tak?
Ale teraz ładnie wyglądacie, ładnie.
A masz światełko tam też? Masz lampkę, tak?
Tak, jest, jest, jest. Tak zwanych noc, nocnych, nocnych zdjęć. Ale nocnych, nocnych zdjęć jeszcze nie robiłem.
Andrzej.
Panie reżyserze.
A będziemy robić nocne zdjęcia.